Dobra, nagrywa się. No, w końcu masz tą grę i w końcu tak na stałe, nie? Kur...
No. Kurwa. A, pod tabem, dobra.
A ja nie pamiętam, jak się w to gra za bardzo. Dawaj to. I na wózek.
Kurwa, kanister benzyny.
Tylko pamiętaj, jak zrobi, jak Robert zadzwoni tak trzydzieści razy, to uciekaj. Okej. Pusto. O, musimy w to grę na, na modach kiedyś pograć.
No.
Jest tak zajebiście na modach.
Też można.
Dwa razy więcej niż to, co mamy, kurwa clown.
O, no kurwa robimy. Jedź ten, jedź pod, y, jedź tym wózkiem pod to. A ja spróbuję pójść dalej.
Może trochę wyładuję rzeczy. Oj. Okej. O kurwa. Kiedy za... Kurwa, on tu idzie, pedał. Strach chyba. Antek? O.
Jestem, jestem.
Siema.
Batonika znalazłem. Dobra, dawaj, dawaj, czekaj, dawaj już.
Ej. Dobra, wjeżdż wjeżdżamy już? O kurwa.
Oj, bo tam byłem. Y, tam jest tylko zegarek pięćset, ale to tam chuj.
Dobra, mamy dziesięć sześćset.
No.
Przed chwilą clown mi zrobił tutaj, kurwa, interwencję. Trzeba poczekać.
Interwencja Szczęski.
Hichopla.
Szczę, Szczęski, kurwa.
Hichopla interwencja szczęsny. Kurwa, rower. I myk do sklepu. Dobra. Co bierzesz? Stamina, stamina.
Mm.
Ja bym chciał granacik. O. No i tyle, nie straciliśmy H P, nie? To nam wystarczy.
No.
Bierzesz ten granat?
No.
Chcesz wziąć?
Mm, a chce, chcesz dwa?
No ja mogę wziąć dwa.
No. Ty chociaż umiesz nimi się obsługiwać.
To prawda.
No nie, bądź smutny, no ej.
<laughs> O, Hogwart. Hogwart.
A ja jak wstałem, to się tak czułem do teraz, kurwa. Do odpalenia repo.
Hello.
Ale fajnie właśnie, że tu nie ma limitu czasowego w tej grze.
O. No.
Możemy tu być ile dusza zapragnie.
Kurwa, zdrapkę znalazłem. Co to? Jakieś oko. O kurwa, jakie to ciężkie.
Patryk, kocham cię.
Ej, weź, pomóż mi to, kurwa, podnieść.
Tak.
Thank you, boss. Co to?
Thank you, boss.
Kurwa, znowu rower.
Halo, boss? Jest Michael?
<laughs> Jest Michael. Nie wiem, co to znaczy glisten.
Robodance, kurwa. O, ale masz wino.
Yo! Oj! O, o, no i gówno, kurwa, mam w dupie, nie wino.
O kurwa.
Eee!
Czemu tu jest trzydzieści rower? Aha, są gnomy. Gnomy. Pierdalać. Pierdalać.
Jedno. Daj, daj wózki.
Wracamy.
Ja chcę tak wózkiem zrobić, tak na środek. Oj! Dobra, gówno to jest.
Dobra, mamy. Aj, nie, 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 czekaj. Dobra, mam tysiąc dziewięćset. Ale ci przyjebałem, kurwa, macką.
Dobra. O Jezu. Nie no, rzeczywiście.
Jeszcze oko. O. Au. O, znalazł. Czekaj, nie wie...
Ja jeszcze nie wierzę, jeszcze nie wierzę.
Tak, bo tu jeszcze dużo rzeczy jest. Znaczy może być. O kurwa. No co nam psujesz? Ostrożnie, ostrożnie. Się wkurwił na wózek, rozwali nam tysiąc i, i chuj.
Dzień dobry.
Siemano.
Też kupił mi kebaba.
O. Wkurwił się.
Mieszanego. To zmieszany, więc sam się domyślasz, o co chodzi.
Aha, i teraz są skutki uboczne. Poczekaj, mam grzyba jeszcze.
Kurwa, dawaj go.
Dobra. I uciekamy.
Kurwa.
Siemano. Gnom.
Nie, wypierdala i tyle.
No właśnie.
Dobra, to idę. Życz mi powodzenia.
Dobra.
Kurwa, lampa się obaliła, ja pierdolę.
Ja sobie wziąłem...
Suka.
Wziąłem sobie y, Strength Upgrade i minę. Więc możesz sobie coś tam wybrać jeszcze. trzy tysiące nam brakuje. No to następny kupimy, jak przeżyjemy. Jak będzie.
Co bierzesz?
E, no ja biorę tylko Strength'a. I...
To jest range, range, dobra, to moje.
I to jeszcze chyba wezmę.
Wezmę, wezmę jednego granata. Cała stara jest jak zupka chińska, każdy ją zalewa.
Aha. Panie, lodówki żeś nie otworzył. A tu takie skarby.
Panie, patrz co tutaj mam.
Ja mam kubek za trzy tysiące. O kurwa, bioha.
A ja mam downa.
Ej, możemy już to zrobić, ten punkt w sumie.
No kurwa, ale nie mnie.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Dobra, wszystko stąd.
Oj.
O, idź. Sorry, Michael. Sorry, sorry, boss.
Tu jeszcze na półce coś jest. Pa, dwa nawet rzeczy.
Dwa dwieście.
Tu też dwa dwieście. Panie.
Wow.
Siedem mamy. Dawaj go, dawaj go! Dawaj go! Ech. Kurwa, za gruby.
Stary wstał, stary wstał.
Bierz ten wózek i spierdalamy. Nie!
Ała, no kurwa, nie tak!
<laughs> Co to? Co to kurwa jest?
Kurwa! Koło fortuny! No i chuj, ginę! Ja ginę teraz.
Nie.
A nie, dostałem tylko połowę obrażeń.
Okej. Kurwa, ten gej tu przyszedł.
Pierdalaj przed...
Ja pier... Skacz, kurwa, skacz! No to chuja. Au.
I...
Blet. On tu nie wejdzie chyba.
Leć.
Blet.
A idź.
O kurwa, za tobą! Kurwa, znowu!
Dobra, ja pierdolę.
Ty kurwa geju.
Dobra, czerwone! O! Udało się, prawie na czarnym było. Patryku, powoli, powoli. Się uda. Nie, nie. A dobra.
No możemy jeszcze włożyć. O.
Pięć tysięcy mi dał.
Kurwa.
Z, ko z koła fortuny.
Dawaj, wrzucaj to. Do wózka.
Dobra, spierdalamy.
O ty ku...
Patryk, na głos, na głos.
O.
Mm, o!
O, ile rzeczy tu jest. Kurwa, no tylko mogę to otworzyć?
tysiąc czterysta. Kurwa. Laso.
O.
Aj!
Kurwa, ile my mamy tutaj? jedenaście tysięcy. A tam dwa. Mhm.
Ej, jest tu coś.
O.
O, tu. tysiąc dwieście.
Kurwa, gruby idzie.
O.
dwadzieścia tysięcy.
Pronto!
Kurwa, mogę zamknąć te drzwi? Wlazły w ścianę. Pulsowy pistolet.
Dobra, to tak. To i to, i weź sobie sprinta.
Dobra.
Chcę się staminę, sorry.
No i mamy wszystko. Item.
Sorry, sorry boss.
Kurwa, co to? Gaźnica. Gaźnik. No kurwa, to szela.
Gaźnica. Czapka złota.
Ja pierdolę.
Co się stało?
Ten w telewizor mnie wystraszył.
O kurwa. Toż to zawał serca.
Tu coś zaraz przy... idzie. Ej, to ja ten, ja już pójdę zrobić pierwszy ten. Mamy czternaście tysięcy.
Pojebany. Szczeka. Został, ale żyje.
Okej. O kurwa, prawie zrobiłem. Kiblu, kibel, znaczy ten komputer. Kurwa, ile rzeczy.
Nie. Hello Biden. Tu Zaleński. We need five million rocket to bomb Donetsk children. Sława Ukrainie.
To ja ten, ja wjeżdżam wózkiem, ty wrzucaj worek. Dobra, i spierdalamy. O, o, dałem radę.
Jesteś, dobra.
O, ja pierdolę.
O kurwa. Kurwa!
Dobra. Mm.
A nie, nie, przepraszam za te pochopne wnioski.
Trap zap, to ty weźmiesz patelnię. Dobra, ile mamy? No mamy dosyć dużo naładowanego. Dobra.
Kurwa, mam sto dziesięć H P, bo mnie gnom dźgnął. Z jakąś motyką.
O, muzeum! Fajnie.
Najlepsza mapa.
No, fajne jest muzeum.
Najfajniejsza mapa to jest. Maybe something tutaj.
Kubeczek. A, ząb! Nie no, zajebiście.
Kubeczek. O! Kurwa, co to jest? dwadzieścia tysięcy.
Mega powoli, mega powoli. Nie, nie, ty cofaj, ty cofaj, ty cofaj. Dobra. Rozegrałem to jak Hetman. Tu jest punkt, dobra.
I na płasko, na płasko. Dobra, mamy.
Klauna nie zabije patelnią. Chyba za bardzo.
Nie no, jak wejdzie w minę, to tak. Kusaj, kusaj. Dobra, biję go, dawaj go, dawaj go napie... Patelnią go napierdalaj. Dawaj, kurwa, giń, śmieciu.
Klepnął.
Dobra, mamy.
Kurwa, rowerek.
sześć tysięcy.
Ten pasożyt.
Kurwa. Kurwa, zniknął?
Chyba?
Bo mnie zaatakował, mnie zaatakował, ale kurwa zniknął jakoś.
Niosę to na punkt.
Już lepiej niż tak się poobija. A może będę to pchał po prostu? Kurwa! Dobra, ale nie na punkt, bo od razu ten się zrobi, nie?
Ciągnij tego drąga. Tak, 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 tak.
Dobra, mam to. On tak wejdzie? Wejdzie.
Pchaj. Pierw mikser.
Dobra. Dobra, uciekamy. Wkurwił się. O kurwa. No jak ty kurwa mnie zauważyłeś? Ja pierdolę. Dobra, zniknął. Przyjąłem na siebie ciosy.
Foto blaster!
Mam już prawie godzinę nagrania, to po tym ten... Po tym levelu skończę nagrywać.
No. Dobra.
No to...
I bierz życie.
Wejdzie. To i to. Dobra. Kogo? Ej, patrz! Patrz, kurwa, ile kasy. siedem, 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 siedem. Kurwa. Cztery siódemki, cztery siódemki tylko w moim samochodzie.
Wow!
Wow. Tu będzie punkt jak chuj. Nie ma tu punktu, kurwa.
Cofaj, cofaj! Nie! Dobra. No kurwa się ślizga.
Już tak długo nie ma potwora żadnego.
Dobra. Uwielbiam to pomieszczenie, bo tu w chuj łatwo się schować.
I ten side eye, kurwa.
Blok!
Bombastic side eye, chuj. <laughs>
Blok lodu żyje, to jest najważniejsze. Kurwa, ja to bardziej ciągnę w dół niż w górę.
No ważne, żeby był chociaż warty więcej niż dziesięć tysięcy.
No.
Kurwa. Dobra, chuj, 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 dawaj, dawaj.
A i...
Będziemy musieli to na pionowo jeszcze ustawić, nie? <laughs> Ja.
Ja pierdolę, to leci.
Nie.
O kurwa mać. Dobra, stawiaj pionowo.
Wypierdalaj z tym kurwa wózkiem. Kurwa.
Kurwa, leci!
<laughs> I co teraz?
No i co teraz?
<laughs>
Poczekaj, poczekaj, mam plan.
Popchniesz go jakoś, a ja będę asekurował. Kurwa.
Dawaj wózek, dawaj wózek.
Rozjebie się, rozjebie się, kurwa. Postaw to. Postaw na milion.
Jest! Uratowałeś! Kocham cię!
Ja pierdolę.
Wow!
Kurwa piła. Dobra, do, do bicia. <laughs> Do picia. Jest.
Jest, bo było takie światełko.
O, potwór. A, dobra. O kurwa.
Za nami plecy!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ej, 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 chodź. Kurwa. Kurwa głowa. Dobra, żyję. Nie, nie żyję. Żyję. Kurwa, nie żyję. Mam pięć H P. Ja pierdolę.
Nie, że się my porównali.
<laughs> Nic się nie stało. Dobra. Tu na bok. I uciekamy. Dobra, jest.
Ej, to jest zajebiste.
Cii, cii. Jest. Tylko żeby nas nie zauważył. On to właśnie zrobił.
Biegniemy na trzy, dwa,
Jeden.
jeden.
Jest. Essa, kurwa.
Easy, dobra. To jeszcze coś kurwy i możemy kończyć.
Resave'a.
Zapisz, zapisz.
siedemdziesiąt trzy tysiące, kurwa. O, pa ile mamy tego do ładowania, kurwa. Dobra. Wezmę kuszę.
Dobra. Kurwa, osiemdziesiąt staminy, jest git. No to już jest.
No i tutaj kończymy.
No, dziękuję za ten odcinek i tak dalej. Dziękuję za wszystko.
Dziękuję za oglądanie. Yy, następna część za dwa miesiące.
Jak dwa za pół roku, kurwa. I to jeszcze jak sto łapek wbiją pod tym odcinkiem.
Dobra. No. Siemano.
A jak nie, to gówno będzie nie odcinek, elo.